I całą ekipę Lęborka! I jeszcze innych ościennych miasteczek i, i wiosków, które są dookoła. Także wszystkich serdecznie witam.
To wy są.
Witam tych, którzy są po raz pierwszy. Kto? Kto tu jest u nas po raz pierwszy? Ręka do góry. Bardzo serdecznie witam wszystkich.
Ja jestem pierwszy raz.
Serdecznie.
Nie?
I dzisiejsze spotkanie, moi kochani, jest takie nasze kociewskie. Bo przyjeżdżacie tutaj, moi drodzy, kilka razy, ale musimy wam przybliżyć nasze Kociewie.
Już od lat.
Kociewie jest to taka ziemia, troszeczkę mniejszy region niż Kaszuby, ale o odmiennym charakterze. Rozciąga się mniej więcej od Tczewa do tej rzeki, do rzeki Wdy. My jesteśmy z drugiej strony Wdy, bo tam już jest Kociewie, a tu niby Borowiaki, ale my to jeszcze jesteśmy Kociewiaki.
To ja. Borowiak.
Z Borów.
Znaczy się z Gdańska, ale ro, ro, rodzice z
Bo tu już Borowiaki tam dalej za nami. Tam jeszcze jedna droga, to tam już są Borowiaki.
Z Raciąża.
My witamy właśnie w naszej karczmie i w karczmie częstujemy się wiktuami.
A jak rozmawialiśmy,
Dzisiejszy program dnia. Uwaga, uwaga. Program dnia. O jedenastej będzie występ harcerek. Właściwie większość w tym zespole to są harcerki, zespół kociewski z Kalisk. Druhna drużynowa prowadzi z Kalisk właśnie taki zespół. Przyjedzie o godzinie jedenastej. Po występie jeszcze możemy sobie troszeczkę porozmawiać, spotkać się, wypić kawę jeszcze, czy chleb ze smalczykiem, czy, czy sobie pospacerować tu w okolicy. I tak o wpół do pierwszej pójdziemy na obiad do karczmy Ostoja. Część, która może jechać samochodem, albo najlepiej jakbyśmy się wszyscy przeszli pieszo. To nie jest daleko, gdzieś jakieś piętnaście minut drogi tu od nas, także zapraszam na taką wspólną wędrówkę do karczmy, tam na obiadek.
myślałem, że piętnaście kilometrów.
Natomiast jak wrócimy tutaj spokojnie, będzie to może w granicach o godzinie piętnastej, będzie turniej kociewski. Do turnieju kociewskiego mamy wszyscy takie kwiatuszki dostaliśmy. Te kwiatuszki będą oznaczały każdy rodzaj kwiatka, będziecie się szukać, będą to zastępy. I z tymi zastępami będziecie, moi drodzy, wykonywać zadania. Zadania turnieju kociewskiego. Po turnieju taka mała niespodzianka, będą ruchanki.
To ja maka powinienem mieć.
Jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
Ruchanki nasze kociewskie. Po...
A będziemy sami je robić?
Nie, tu przyjedzie, będzie pani, która się na tym zna, bo to mu, trzeba umieć zrobić takie ruchanki. Natomiast y, później ognisko i na ognisku mamy taką naszą też koleżankę harcerkę, która kiedyś prowadziła y, drużynę zuchową y, z Kalisk i ona opowie nam kilka, przybliży kilka legend i kociewskich. Także wygląda, y, no i później biesiadowanie, jak będziemy chcieli ktoś, y, kto musi wyjechać, kto nie, y, posiedzimy sobie jeszcze, jeszcze, no i na koniec rybki oczywiście, nie? Także zapraszam potem jeszcze na wędzone pstrągi, które jest, jeszcze chyba są wędzane w tej chwili. Także będą takie ciepłe. Także zapraszam do y, biesiadowania, spotkań, rozmów miłych. Czy jeszcze druh, y, druh chciałby nam y, troszeczkę słowa? Zapraszam druha.
Druhni druhowie, chciałem tylko powitać specjalnego gościa, który zaszczycił tutaj nasze, nasze spotkanie, mianowicie druh harcmistrz Adam Langer. Druh Adam był komendantem Hufca Gdańsk Śródmieście. Wysłał mnie kiedyś na kurs drużynowych i tak zostałem instruktorem, jak widać, przez wszystkie te lata. Także to był dobrą rękę miałeś, druhu Adamie. <laughs> Chciałem także powiedzieć, że druh Adam pieścił bardzo poważne stanowiska administracyjne. Był wicewojewodą gdańskim w latach przełomowych osiemdziesiątych, a dziesięć lat później był także wiceprezydentem miasta stołecznego Warszawy. Także ogromne doświadczenie organizacyjne przede wszystkim. Pamiętam, tak, oczywiście we władzach centralnych, przewodniczącym Centralnej Komisji Rewizyjnej, jak najbardziej. No to długo można byłoby wymieniać. Ja tylko powiem anegdotę taką jeszcze z młodych lat. Druhny rówieśnice, instruktorki mówiły, że jest to chłopak do tańca i do różańca. Jak widać, jest. <laughs>
Zostało tylko do tańca.
Dziękuję. Do miłego odpoczynku na naszej kociewskiej ziemi.
Brawo, bravissimo.
Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
To jest gorąco.
Okazje, no to różne sposoby.
Tak, tak jeszcze te Bożenko, no, jak są lasy, to jest
Jak już, jak dotrzeć, to już była musiał
Tak gorąco, tak duszno. No, od lasów?
Tak, Nie no,
Po drodze
Od wody jest.
Powinno być przyjemnie.
A ja właśnie, wiesz co, wodę muszę mieć.
Były miejsca pamięci narodowej, historyczne, gdzie się odbywały jakieś spotkania, bitwy, gdzie były jakieś akcje partyzanckie.
Ja lubię wodę latem.
To wszystko też po drodze trzeba było jakby odwiedzić, sprawdzić, zobaczyć, po, zapoznać się z terenem, nie tylko z geografią, ale i z historią.
Też nie starczy mi tych margaretek. Maluchy. O, maluchy.
Chodziło się od punktu do punktu, spało się różnie, albo
Ale jesteście
O, te mają fajne stroje.
w stodołach. To były takie już wtedy, bym powiedział, marsze na orientację.
No. Kratkę, nie? Super. Kociewskie.
Wszyscy się schodzili w jedno miejsce.
No. No to nie są budy, to nie wiem jak to się nazywa.
Trzeba było na tych
Burczybas to ma Kaszuby.
harcerskie. Z topografii, z historii.
Pierwsza pomoc, były też punkty o profilu sprawnościowym.
To ma Kociewie, to nie wiem. No. Przypomniałam sobie z dzieciństwa. Dawno nie robiłam.
Mieliśmy wtedy nawet
Tory, tory
O,
przeszkód.
przeszkód, bloczki
sobie zrobię.
Dziewicze wianusze.
wjeżdżało Powolinie Małpi Most.
A widzisz, a do, do was przyjdę wtedy.
Hej, miłe ludziska, czuwaj! Rozmaite bówki przyjdą do nas i gadają. A co to je to Kociewie i kto to są te Kociewiaki? I muszę wam wyklarować, że Kociewiaki to wej są takie same Polaki jak górale albo Kaszuby. Ino zdziebko inaczej gadają, a dawni to też inaczej się obuweli, inaczej haftoweli, a i budoweli też trochę inaczej. I ten język je dycht czysto polski, jano ze szesnastego wieka. Przyjechalim do was z Kalisków, aby wam ten język mało wiele przybliżyć i psiankne psiśni zaśpiewać. To są kaliskie modraki, które czasem trochę szalamąco, ale dycht fejne są z nich gzuby. Pierwszą piosenką teraz po polsku, bo ja aż takim kociewiakiem nie jestem, bo w Kaliskach dopiero od siedmiu lat mieszkam, więc też się dopiero uczę. E, <laughs> całkiem dobrze mi idzie, ale to muszę ich uczyć, więc sama też muszę się dużo nauczyć. E, pierwszą pieśnią, którą zaśpiewamy, będzie hymn kociewski.
A mówimy, że Kaszubi to górale, to dla, dla Kaszub.
Pytasz się, gdzie kociewiaki mają swoje dumy, swe pachnące chleba pola, swoje sochy bruny. Gdzie Wierzyca wda, przy srebrnym właściwie, nie woda w dal, tam nasze Kociewie. Gdzie Wierzyca wda, przy srebrnym właściwie, nie woda w dal, tam nasze Kociewie. Czy to my tu na Kociewiu, czy Borusy w borach, czy Lasaki, czy Kaszuby na morzu jeziora. Jedna matka nas wszystkich kolebała, pokój masia w pas, tobie Polsko chwała. Jedna matka nas wszystkich kolebała, pokój masia w pas, tobie Polsko chwała.
Brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
Teraz taka krótka gadka jeszcze ja. Wspomnienie wiosenne się nazywa. I tak do bardziej starszych i niż tych maluchów będzie. Teraz to wej mnie po zimie zawdy trochę pokranci. Ale dawni, jakżam był walnie młodszy, to my wej na wiosna pochodzili na bazie i na leszczynowe kotki. Na łunkach zbierali stokrotki. I jak to się fajn łaziło i całą gambo wdychało się ten wiosenny, świeży luft.
No fajnie. My na rynek po bazie po
Jeszcze miejscami we wlesie śmnik leżał, a my już ucięlim gałązki od brzozów, leszczynów i wierzbów. A wszędzie num pachniało wiosnu, a spod śmnigu wylatywali stróżki wody, co się we w słońcu mianili jak jakie diamanty, żywe srebro. I wszyscy się cieszyli, że znówki wszędzie je tak psianknie. I choć przyszli czasem i brzydkie dni, że jano deszcz siąpsił i wiater gwizdał, to jednak we w kościach czuło się wiosna. Zaś tera czuja we w kościach jano rojma.
O właśnie. I teraz takie pytanie. Co to jest ta rojma, kto wie? Dobrze, super, reumatyzm. Um, to, to, że luft, nie, to chyba wszyscy wiedzą. Powietrze. Oczywiście ja co, co, co jakiś czas będę zadawała takie pytanie, zobaczymy, jak z Państwa e, kociewskim jest tutaj. Um, e, a siumpsił?
Padał.
Padał, mżył, tak jest, tak delikatnie, jak siąpi, nie mówimy. Dobrze. To teraz co, dzieciaki? Było w planach? Ja mam za dużo kartek tutaj. Stoi baba. I głośno, nie? Dobra. Trzy, cztery.
Stoi baba, stoi pod lasem, podpsira się gruba kula sam. Przyszło do niej wilczysko, daj mnie babo kitlisko. Stoi baba, stoi pod lasem. Przyszło do niej wilczysko, daj mnie babo kitlisko. Stoi baba, stoi pod lasem. Skąd ty, Wiesiu, przybywał, bym ja babie kazywał. Wilczek raz, raz, dwa, trzy, bo cia kula przekrasi. Stoi baba, stoi pod lasem. Wilczek las, raz, dwa, trzy, bo cia kula przekrasi. Stoi baba, stoi pod lasem. Uciekł wilk, dalek w las, a dzieci na żużu czas.
Zwróć uwagę na te dwie dziewczynki tu od tego totemu.
Małe oczka do snu zmruż, czas na dziecia, czas już czas. Stoi baba, stoi pod lasem.
Pierwsza z wiankiem i druga z wiankiem.
Małe oczka do snu zmruż, czas na dziecia, czas już czas.
Ta pierwsza z wiankiem, z wiankiem ma buzię kwaśną, taką zmarszczoną, a ta uśmiechnięta.
Stoi baba, stoi pod lasem.
I zobacz jak. Brawo, brawo, brawo.